W Nowym Kościele, niewielkiej wsi na Dolnym Śląsku, kryje się miejsce o długiej i bogatej historii, związane z początkiem reformacji na tych ziemiach. Przez wieki było ono siedzibą rodów szlacheckich, a jego znaczenie sięga daleko poza granice tego dolnośląskiego zakątka. Znajdował się tutaj neogotycki pałac z XIX wieku, wzniesiony na fundamentach średniowiecznego zamku z 1319 roku. Zastąpił on pierwotną warownię rodu von Zedlitz i był zwieńczeniem wielowiekowej historii tego miejsca. Jego charakterystyczna architektura, otoczona niegdyś fosą i parkiem, świadczyła o bogactwie i pozycji społecznej właścicieli. To właśnie w tym miejscu, w 1518 roku, rozbrzmiały słowa, które na zawsze zmieniły oblicze Śląska. Melchior Hoffman, uczeń samego Marcina Lutra, wygłosił tutaj pierwsze w historii kazanie protestanckie na ziemiach śląskich. Georg von Zedlitz, właściciel zamku, wysłał wcześniej swoich posłańców do Wittenbergi, aby poznać naukę Lutra. W odpowiedzi ten delegował Hoffmana, który przez niemal 30 lat głosił tu ewangelicką naukę. Komnaty pałacu były świadkami niezwykłych wydarzeń. Podczas II wojny światowej zamek stał się miejscem tajemniczej operacji profesora Günthera Grundmanna. Ten wybitny historyk sztuki zabezpieczył setki obrazów, rzeźb i cennych przedmiotów i wybrał pałac w Nowym Kościele jako jedno z miejsc, gdzie miały przetrwać wojnę. Losy ukrytych zbiorów pozostają do dziś nieznane. Pomimo powojennych poszukiwań, tajemnica skarbów Grundmanna nigdy nie została rozwiązana. Mimo że pałac przetrwał II wojnę światową, jego los okazał się tragiczny. Po 1945 roku budowla niszczona przez wandali stopniowo popadała w ruinę. W latach 70. ostatecznie została rozebrana, pozostawiając jedynie wspomnienia i nieliczne fotografie. Dzisiaj po potężnym kompleksie pozostały jedynie ślady dawnej świetności. Fragmenty parku, fosy oraz trzy słupy bramy wjazdowej z pierwszej połowy XIX wieku. W 2018 roku z okazji 500-lecia reformacji odsłonięto w Nowym Kościele pamiątkową tablicę upamiętniającą pierwsze ewangelickie kazanie na Śląsku. Zasadzono także dwa drzewka jabłoni przywiezione z regionu Wittenbergi na znak pokoju i pamięci o słowach Marcina Lutra.